Siemanko mordeczki, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Janowicki Rolnik Games, a to kolejny odcinek z Farminga 22 z serii Kariera Młodego Rolnika. I dzisiaj sobie, mordeczki, lecimy naszym przepięknym, jakże zabytkowym Bisonem. Kosić sobie soję. Dzisiaj mamy październik. Także co, lecimy sobie na spokojnie, palimy sobie bizona i powoli zmierzamy w stronę pola, żeby skosić naszą soję. Także wsiadamy do bizona i palimy bizona. Ach! Dzisiaj na odcinku, tak jak już mówiłem, będziemy sobie kosić soję. Powoli sobie dźwigamy nasz header i będziemy sobie powolutku wyjeżdżać z wiaty. Fajny, króciutki odcinek wpadnie do Was, widzowie. A na nasz kanał wspólny sobie tam będziemy mieć odcineczek dzisiaj taki luźny. Dawno mnie nie było na kanale, także zaraz sobie pogadamy na momencie, tylko sobie tym bizonem wyjadę. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo bizon dość głośny. Dobra, palimy sobie światełka. Dajemy sobie kierunkowskaz. Palimy koguciki. Dobra, i lecimy. Dobra. Teraz tak. Wszystko mamy poustawiane. Sieczkarnię trzeba rozłożyć. Ej, w ogóle nie wiem, czy słyszycie te dźwięki tego rozkładania tych wszystkich elementów, jak pracują. No i kozacko to w tym farmingu zrobili.
Dobra. Także jeszcze raz witam serdecznie. Po tak długiej przerwie, kochani widzowie. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Mamy takie małe pole do skoszenia. Chyba dam sobie na tempomat na 6. Bo to na 8 to za szybko leci. Dobra. Myślę, że sobie jakiś zrobimy zasiew ozimy po soi. Może jakaś pszenica wleci po tym. No, po soi może jakąś pszenicę posiejemy. Bo jak pamiętacie, w poprzednim odcinku rzepak był siany. Rzepak był siany właśnie, wiadomo, w sierpniu. Rzepaki już tam powinny powoli się budzić. Ale nie, no kozacko, no nie wiem, powiem wam szczerze, że dawno nie grałem Farminga 22, ale serio, ten farming jest na poziomie, bo te dźwięki, te detale, wszystko słychać, jak maszyna pracuje, nie? Aż się chce wracać do nagrywania takich dźwięków. Co tam miałem ciekawego powiedzieć? No, ogólnie przerwa była dość długa. Ponad kilka miesięcy mnie nie było. To dużo się u mnie podziało w ostatnim czasie. Jak to zawsze u mnie w czerwcu się dzieje dużo. No i co? Poza tym chciałem tylko powiedzieć, że może wróci jakaś tam drobna regularność. Chciałbym. Bo ja naprawdę chcę dla was nagrywać, ale to, co się ostatnio odpierdziela, to nie pozwala mi. Po prostu w skrócie na temat wam powiem, że moja głowa mnie nie puszcza czasami do pracowania nad tym wszystkim. I mam takie ostatnio jakieś brak motywacji, chęci. Tutaj pieprzyć motywację, nie? Tylko chodzi bardziej o tutaj bardziej o systematyczność w tym, co robię. Bo wszyscy mówią, że a no, że to, tamto, nie? Że po co to robisz i w ogóle wszystko. Myślę, że ostatnio odechciało nagrywać. Ze względu na to, że po prostu, no chociaż spotkałem się z nieprzyjemnymi komentarzami i tak dalej w moją stronę, w moją twórczość, w moje ja, moje tutaj, takie serducho. Troszkę mnie to zabolało, nie? Że powiem wam szczerze, że jak oglądają to ci, którzy mówią, że to co robię to nie jest to co po prostu powinienem robić w życiu, to powiem wam, że no nie będę tutaj używał wulgaryzmów, ale no Możecie sobie darować takie rzeczy. A wracając do tematu, no to co? Jakoś sobie tam regularność zrobimy. Seria z farminga sobie wróci. Nie no, ten dźwięk tej rozkładania tej rury, no po prostu mówię, te dźwięki ten bizon ma takie, no, majstersztyk. Polecam serdecznie tego bizona. Jak ktoś chce, to mogę dać linka, nie? Live. Pewnie zapytacie, kiedy znowu jakieś streamy z farmingowania i te sprawy. Nie wiem, widzowie, no może będą jakieś niebawem. Dobra, palimy naszego Maseja. Na razie przyczepy jako takie nie mamy. Musimy się teraz bujać z takim wozem. Ale jak to mówią, kariera młodego rolnika, będziemy się rozwijać, nie? A nic nie jedzie, nic nie jedzie. Lecimy sobie na pełnej. Aż mi się moje czasy na mojej gospodarce przypominają, jak się dzikiem podjeżdżało po zboże. I taki wóz właśnie miałem. I tym wozem się podjeżdżało po zboże. Ach, te czasy. Jeszcze jak się z dziadkiem uprawiało te pszenice i buraki, wszystko piękne to czasy były. No ale to kiedyś to było, nie? Nie to co teraz. No ale zobaczymy, co los przyniesie. Dobra. To dzisiaj taki króciutki odcineczek. Tutaj ze żniw wpada. Bo zastanawiam się, czy teraz tak, dawać, to ja to myślę, że chciałbym dać tutaj obornika w następnym odcinku. Akcja obornik. Znowu na kanale. Ale w takim polskim klimacie, takim polskim stylu. Także może temu dzisiaj taki króciutki odcineczek. Bo bym zrobił akcję obornik, ale niech sobie to wszystko... Powinienem też się tutaj pogruberować, no ale gruberowanie po oborniku będzie w następnym odcinku. Akcja obornik plus gruberowanie. No nic, no. Na pewno dzisiaj jeszcze w ramach, że taki krótki odcinek wleciał ze żniw.
To mi się podoba w polskiej serii, że są małe pola i nie ma za dużo co nagrywać. I można sobie spokojnie pomontować to. Ale spokojnie, spokojnie. Poczekajcie. Kurczę. To ja wam powiem, że ciężko tu się tym bizonem tutaj złamać. Ech, kurde. Dobra. Źle to zrobiłem, bo mogę nawrócić. Aj, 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 aj. Dobra, trudno. Jadę sobie przodem. Też się nic nie stanie. Cofnąć. Nie wiem, czy się tutaj zmieszczę. Dobra, opuszczamy. I teraz słuchajcie tego dźwięku, jak gaśnie ten bizon. Patrzcie, słuchajcie. Tradycyjna przygazówka. No nie, to jest po prostu coś piękne. To jest po prostu tak piękne wykonanie tego bizona. Piękna, ktoś ma po prostu sentyment, widzę, do bizonów też. Tak jak i ja. Bo tradycyjnie, jak to mówi mój znajomy, przygazówka musi być. Nie no, elegancko, elegancko to brzmi. Co do naszego zboża, no to zobaczymy, co się z tym zbożem stanie. No myślę, że jakiś sobie magazyn na zboże musimy jeszcze wybudować w niedalekiej przyszłości. Bo nie ma za bardzo pomysłu, gdzie postawić ten magazyn na zboże. Także w następnym odcinku pomyślimy, co, gdzie i jak. No składajcie po prostu w komentarzach, piszcie propozycje albo podsyłajcie linki do jakichś fajnych magazynów zbożowych, takich typowo w polskim klimacie. Może tu gdzieś mi się uda, nie wiem, postawić tu gdzieś z tyłu gospodarki. Taki fajny, tu może myślałem, żeby taki postawić. Tu sobie tak wjeżdżać i tak dalej. Ale to takie plany są. Dobra, mordeczki, dziękuję wam serdecznie za tak krótki odcinek, ale myślę, że taką tradycyjną łapeczkę w górę szczelicie za powrót. To subika z dzwoneczkiem, ze wszystkimi powiadomieniami i nie przegapić nowych odcinków, nowych piosenek i wszystkiego fajnie. W ogóle z tego serca wam pragnę podziękować za tak miły odzew pod piosenką Węgry. Mimo że wszyscy mówią, że moje piosenki są w slow down, po prostu są tak na niskim poziomie, ale ja nie robię tych piosenek profesjonalnie, także też trzeba na to zwrócić uwagę. Ale co? Dziękuję wam serdecznie, że się tak angażujecie pod moimi piosenkami, bo naprawdę, mimo że na amatorską jakby produkcję muzyczną, to i tak jestem z was zadowolony, że daliście chociaż te 14 łapek w górę, jestem naprawdę z was dumny, widzowie. Robicie tak mega robotę, trzymam kciuki, żebyście się tak dalej trzymali. Z takim, no, zapałem do oglądania moich filmów i słuchania moich piosenek, bo jesteście naprawdę super widzowie i to dzięki wam wróciłem na tego YouTube'a, bo naprawdę jesteście, aż się wam ukłonię do kamery, że jesteście tacy po prostu niesamowicie wspierającą tutaj ekipą rolnika. I jestem pod mega wrażeniem, że mimo że jest taki moment, że ja nie nagrywam, ale piszecie tam komentarze, że super nuta, super odcinek, zrób to, zrób tamto, jest mordo super, zajebiście. Czasami jest tak, że ktoś napisze, że a mordo, bo nie nagrywam, to trzeba ci w pizdę dołożyć jeszcze taką dzidę. Ale są i tacy, którzy naprawdę napiszą z góry do dołu miłe komentarze, a się to z takim miodem na serce płynące słowa czyta i to naprawdę jest bardzo fajnie, wszystko pięknie wygląda. Także co, ja wam serdecznie, mordeczki, dziękuję za uwagę. Myślę, że odcineczek, tak jak mówiłem już wcześniej, powyżej podobał. To ja jestem Janowicki Rolnik Games, a to była seria Kariera Młodego Rolnika Farming 9... Przepraszam, Farming 22, przepraszam, za dużo Farminga 19 ostatnio nagrywałem. Także ja byłem Mateusz Binda, a to jest Farming 22, seria Kariera Młodego Rolnika. Trzymajcie się, piąteczka, elo, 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 elo.